Cześć, naszym nowym gościem Patryk Łabędź, drużyna Only Spikes. No muszę Ci powiedzieć, że miałem jakieś tu flashbacki z przeszłości, zacząłem się o siebie martwić, bo byłem święcie przekonany na 1000%, że już rozmawialiśmy tutaj w trakcie wywiadu. Widocznie tak często rozmawiamy na sali, że mi to gdzieś umknęło.
Po prostu nie chciałeś ze mną rozmawiać, no przyznaj się.
No tak, dzisiaj poprosiłem nawet innego zawodnika waszej drużyny, byłem z nim umówiony, ale on powiedział, że nie dotrze, bo jakaś tam kontuzja się przytrafiła, że ty będziesz, no i właśnie ta sytuacja tak no, dała mi głowę, mocno na głowę, muszę przyznać, nie? Natomiast byliśmy kiedyś umówieni i to wyszło, chyba wynika z tego, że ostatecznie tam tobie nie pasowało i się finalnie nie spotkaliśmy.
Tak, no być może tak jest. Natomiast no, w końcu się udało spotkać, za co się cieszę, więc fajnie. No to słucham.
Co do tego nieudawania się, no to dość często możecie to powtarzać, bo no, 33 mecze w historii Inter Marine SL3 nauczyliście się przegrywać, można powiedzieć. Cały czas gonicie tę
Poziom.
liczbę drużyn i te wszystkie ekipy, które wam uciekają.
Tak.
Myślisz, że ten dystans pomiędzy wami się skraca, czy jednak wydłuża?
Wiesz co, ja wolę dużo bardziej sformułowanie, że nie 33 mecze, tylko trzeci sezon.
Mhm.
To jest dopiero nasz trzeci sezon, więc jesteśmy wciąż troszeczkę jeszcze początkujący.
Okej.
Wolę to z tej perspektywy na to patrzeć.
Mhm.
No ale tak, no nie da się ukryć, że to, co reprezentowaliśmy sobą w pierwszym sezonie albo przed pierwszym sezonem, no to już jest dużo większy przeskok między tym, co jest dzisiaj. No, dużo lepiej sobie radzimy, nie da się z tym ukryć.
Mhm.
Przeżyliśmy przecież jako drużyna już dwóch trenerów, przeżyliśmy jako drużyna dużo spotkań, nie tylko tutaj na lidze, ale również też spotkania na turniejach różnych, na sparingach, jakieś tam mecze towarzyskie z innymi, więc no jesteśmy dużo bogatszą o doświadczenie drużyną niż jeszcze na pierwszym sezonie lub przed pierwszym sezonem, więc troszeczkę się już nauczyliśmy przegrywać, jak to ładnie powiedziałeś, natomiast no, przychodzi nam to dużo lepiej i co ważniejsze, dużo więcej frajdy z samej gry mamy, co z tym też było różnie na przestrzeni poprzednich sezonów.
Mhm. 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 Powiedziałeś, że tylko 3 sezony, natomiast faktycznie tych zmian było bardzo dużo. Wywołałeś do tablicy moje kolejne pytanie, bo tak naprawdę zmiany trenerów, zmiany zawodników, zmiany kapitanów, bo też nie byłeś tym początkowym kapitanem drużyny. Masa zawodników w sumie, no może nie masa, ale część zawodników odeszła, część przybywa. Nawet dzisiaj dopisaliście no, nowego zawodniczka, nową zawodniczkę w zasadzie. I czy to już jest ten optymalny skład, czy jeszcze szukacie optymalnych rozwiązań, czy na razie kolejnych zmian nie planujecie?
Znaczy ja i tak uważam, że na przestrzeni ostatnich sezonów i też w porównaniu do innych drużyn mam takie poczucie, że my jesteśmy taką drużyną jedną z tych, która się za bardzo nie zmienia, że tam co do zasady, to na tym boisku są cały czas te same twarze.
Mhm. Mhm.
Okej, no na taką ilość ludzi zawsze to się będzie zmieniać, zawsze będzie sytuacja, że ktoś odchodzi, potem my musimy szukać i ktoś przychodzi, więc no to jest moim zdaniem chyba całkiem normalne, ale no tak, no staramy się działać na to, na co nas los zrzuca, tak?
Mhm.
Tak jak powiedziałeś, no gdzieś tam był jeden trener, z różnych sytuacji, potem się pojawił drugi trener, tak samo nastąpiła zmiana kapitana, więc no po prostu gramy na bieżąco tymi kartami, jakie nam los rzuca i uważam, że to jest dobre, no bo dzięki temu rzeczywiście trwamy.
Mhm. Mhm.
No okej, ja wiem, że jesteśmy gdzieś tam na tym dolnym szczeblu tabeli ligowej, natomiast no sam tak jak widzisz od ostatnich meczy, no to jest po prostu coraz lepiej to wygląda. Więc to też świadczy o takiej naszej trochę dojrzałości. My też powoli dojrzewamy jako drużyna.
Mhm.
To, że my gonimy ten poziom SL3, to jesteśmy tego świadomi. Natomiast uważam, że go w końcu dogonimy. No.
No właśnie, wracamy do tego samego początku, bo nie odpowiedziałeś precyzyjnie na to pytanie, czy wy szybciej gonicie, czy jednak reszta drużyn szybciej ucieka? Ten dystans pomiędzy wami się zmniejsza, czy zwiększa?
No na to pytanie na pewno odpowiem, jak już się troszeczkę skończy.
Mhm.
Będziemy bliżej końca tego sezonu, no bo to kwestia na ten suchy wynik, tak?
Okej.
Czy będziemy mieli więcej punktów niż w poprzednich sezonach, czy nie?
Mhm. Okej.
No to chyba to jest takie najbardziej znamienne.
Mhm.
Natomiast z samej takiej kultury gry i z samego takiego fanu z gry, no to już uważam, że no, w dużo lepszym kierunku to wszystko idzie, nie? Że dużo dojrzalszą drużyną jesteśmy niż poprzednim razem.
Patryk, jak mogło się to wydarzyć, że w tamtym tygodniu cię nie było w tak ważnym meczu? Wygraliście za komplet punktów. Tutaj zostało mi przypomniane dzisiaj w zapowiedzi, bo napisałem, że to była w zasadzie, czy podsumowaniu, no gdzieś tam w jakimś którymś z tekstów napisałem, że za komplet punktów wygraliście po raz pierwszy w historii. Pomyliłem się oczywiście, bo wygraliście z drużyną Hapag-Lloyd w maju tego roku. Natomiast no powiedz mi, czy, no bo właściwie jak się tutaj zapatrujecie na te dalsze zmagania i jak uważasz, czy jeszcze będziecie w stanie gdzieś tutaj powalczyć o te kolejne punkty i kolejne wygrane, no bo tydzień temu wygraliście świetne spotkanie i co koledzy tutaj też z drużyny mówili o tym meczu?
Znaczy już myślałem, że chcesz mnie zapytać, że jak to jest, że mnie nie ma, a my wygrywamy.
Mhm.
Moi koledzy już troszeczkę mema stworzyli, że akurat w tym sezonie tak się akurat złożyło, że w tych meczach, w których gdzieś te punkty się udało wyrwać, no to tak się akurat składa, że mnie nie było, więc już ten mem gdzieś tam wokół nas się kręci.
Okej. Nie. Ja tylko złośliwy zza klawiatury jestem.
<laughs> Więc poczułem to, że tak może być. Natomiast Przypomnij proszę tą drugą część pytania.
Nie, jak myślisz, czy w kolejnych spotkaniach, no bo tydzień temu wygraliście, czy te kolejne wygrane jeszcze myślisz, że przyjdą, upatrujecie jakiegoś sobie takiego rywala, gdzieś szukacie, z kim potencjalnie moglibyście jeszcze pokusić się o te punkty, czy jednak każdy kolejny mecz, dzisiaj z Sharksami też wychodzicie po prostu po 3 punkty?
Okej? Nie, bardziej w tym kierunku. Nie myślimy raczej w kategoriach, że okej, ta drużyna jest w naszym zasięgu, więc na to się nastawiamy, bo to już nas nieraz zgubiło, zresztą myślę, że nie tylko nas pewnie.
Mhm. Mhm.
I też staramy się nie wychodzić w taki sposób, że jeżeli jesteśmy bardzo mocnym underdogiem, tak jak chociażby dzisiaj, no, Rekiny bardzo mocna drużyna z tego raczej wyższego szczebla tej tabeli, no ale też nie przyjeżdżamy tu z takim nastawieniem, że tylko żeby odpękać, tylko rzeczywiście przyjeżdżamy powalczyć i tak trochę sobie wierzymy.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, realia są jakie są, natomiast wierzymy, że jeżeli bardzo mocno się postawimy, bardzo mocno się postaramy, no to gdzieś ten podział punktowy zawsze jest możliwy.
Mhm.
No czy dalej to już nie chcę aż tak daleko do tego wychodzić, ale no nie przychodzimy z głowami w dół skierowanymi, nie?
Mhm. Okej. Udało się w tym pierwszym meczu z drużyną DSGSA, absolutny faworyt, drużyna, która później wszystkie mecze wygrywała i wygrywała za komplet punktów. No więc może tutaj jest hopium, gdzieś tam nadzieja na dzisiejsze spotkanie, że no z tym bardzo silnym rywalem, jakby nie było, będzie podobnie.
No niestety, ludzka świadomość tak bardzo często działa, że jeżeli się gra na te słabsze drużyny, to czasami człowiek się rozluźni.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i okej, wtedy na tym meczu, o którym powiedziałeś, troszeczkę to wykorzystaliśmy i się tam udało ten punkt uszczypnąć.
Mhm.
Więc kto wie, to się pewnie jeszcze wydarzy.
Jakie było najlepsze spotkanie w tym sezonie? Już abstrahując, czy byłeś, czy nie byłeś, na pewno podpatrywałeś sobie to ostatnie spotkanie gdzieś tam na YouTubie, mogłeś obejrzeć. Jakie było twoim zdaniem najlepsze spotkanie wasze w tym sezonie?
No bez dwóch zdań to, w którym udało nam się komplet punktów zgarnąć, tak?
Mhm.
Z poprzedni mecz, z poprzedniego tygodnia, no samo nagranie z YouTube'a już też fajnie pokazuje, że rzeczywiście gdzieś to zacięcie siatkówkowe mamy, więc całkiem dobrze się to oglądało, ale jeszcze poprzedni mecz też z Sulminem, tylko tym kolejnym Intergraham.
Mhm. Tak. Mhm. Intergraham.
Tak, tamten mecz też był bardzo dobry. Okej, tam się nie udało, tam skończyliśmy 0-3.
Mhm. Ale było blisko.
Natomiast no, też było blisko, też było, że tak powiem, na co popatrzeć. Zresztą tak nawet trochę śmiało powiem, że patrząc sobie na te suche statystyki, na te punkciki, troszeczkę ten mecz tak się wykreował, że skończyliśmy go 0-3, mając więcej zdobytych punktów w ataku.
Mhm.
Tak to się stworzyło.
Mhm.
Dlatego też uważam, że ten mecz był jednym z lepszych naszych meczy, mimo tego, że przegraliśmy go 0-3.
Wspominałeś o tych trenerach, czy nadal macie trenera i czy nadal trenujecie z trenerem, czy bez trenera, czy po prostu macie te treningi, czy tylko tutaj SL3?
Nie, na ten moment od tego sezonu, że tak powiem, szkolnego zaczęliśmy już bez trenera.
Mhm.
To jest taka troszeczkę zmiana dla nas, no bo jednak ponad rok z trenerami, którzy nam gdzieś dyktowali ćwiczenia, zadania, tak, pomagali nam.
Okej. Mhm. Mhm.
Teraz już trochę, nie dość, że inna hala, to jeszcze bez tego trenera. Na początku troszeczkę chaos i brak dyscypliny, natomiast gdzieś tam już sobie poukładaliśmy to, jak to powinno jednak wyglądać.
Mhm.
Na razie nie szukamy, albo przynajmniej nie wiemy, że szukamy, tak się tylko rozglądamy. Może ktoś tam jak się zgłosi, no to jesteśmy otwarci na rozmowę, ale no trenujemy, gramy, ale przede wszystkim stawiamy na jak największą ilość grania.
Mhm. Mhm.
Po prostu, gdziekolwiek, gdzie się tylko da.
Mhm.
Jeździmy sobie na różne wydarzenia, staramy się rozmawiać z różnymi drużynami.
Mhm.
Jeszcze przed wystartowaniem tego konkretnego sezonu też już kilka sparingów zagraliśmy, więc tak jak w poprzednim roku stawialiśmy na treningi, tak teraz stawiamy dużo na łapanie tego doświadczenia.
Był taki trudny moment w waszej historii, że sobie pomyśleliście, kurczę, no nie wiemy, czy jakby to kontynuować, czy dalej grać, czy jednak nie zrobić sobie jakiejś przerwy. Były takie jakieś trudne myśli, czy jednak cały czas byliście tak nakręceni, bo teraz odnoszę wrażenie, że no dosyć mocno jesteście nakręceni. Jeszcze no chyba te poprzednie spotkania wam jakby to podkręciły, podbiły te wasze nastroje. Natomiast czy był taki moment jakiś zawahania?
Wiesz co, tu bym bardzo chciał podkreślić to, że nasza drużyna jeszcze przed zapisem, bo to jest nasz trzeci sezon SL3, jeszcze przed pierwszym sezonem SL3 my byliśmy zbieraniną grupą ludzi, która de facto nie grała wcześniej w siatkówkę.
Mhm. Mhm.
My wszyscy się zebraliśmy, wielu z nas nawet nie wiedziało, że można na pozycję grać, wielu z nas nie wiedziało, jak się gra na pozycję, wielu z nas w ogóle dużo elementów siatkówki nie umiało.
Mhm.
Gdzieś tam nasze umiejętności raczej kończyły się na takim graniem rekreacyjnym poza pracą, więc my startowaliśmy z totalnego zera.
Mhm.
Więc jak człowiek wystartował z takiego totalnego zera i nagle zaczął progresować, rozpoczął te treningi z trenerami, rozpoczął tę grę ligową, okej, na takim poziomie, a nie innym, no to mimo tego, że tam tych przegranych trochę się nawarstwiało, no to to była wciąż nasz początek przygody, więc tam okej, były takie zderzenie się ze ścianą, że jesteśmy jeszcze, znaczy, że jeszcze musimy dużo nadrobić, tak, jeszcze musimy się dużo nauczyć, ale no nie było tak, jak mówisz, że nagle było nie, my się do tego nie nadajemy, tylko raczej było takie nakręcanie się, ej, to jest dopiero nasz początek, dlatego tak jak na początku tej rozmowy, nie 33.
Mhm. Mhm. Mhm.
spotkanie, trzeci sezon to jest dopiero, nie?
Mhm.
Przecież wielu zawodników w tych rozgrywkach to gra przecież od lat, nie? My de facto dopiero zaczęliśmy, więc to, że potrafimy się już czasami postawić niektórym drużynom i gdzieś tam im utrzeć nosa, to już jest fajny sukces, nie?
Mhm. Mhm.
No bo
Mhm. Mhm.
no ta perspektywa dużo zmienia, nie? Że jesteśmy wręcz takimi troszeczkę jeszcze początkującymi, nie?
Pytam.
Ja wiem, że już minął rok, już człowiek się też dużo nauczył, już też potrafimy się postawić,
Mhm.
I ta perspektywa nas tak najbardziej zachęca do tego dalszego progresu.
Pytam, bo no nie pamiętam, czy to przed tym, czy poprzednim sezonem, no były zapisy i gdzieś tam no dosyć długo zwlekaliście z tym, zapiszemy się, nie zapiszemy, nie wiadomo. I właśnie dlatego stąd to pytanie, myślałem, że może właśnie zbiegło się to w czasie z tym, że po prostu jakieś zniechęcenie poczuliście i skąd wówczas ta opieszałość z waszej strony? Nie?
Nie, to ja tak po prostu do ciebie pisałem, że jeszcze...
A, tak, taki jesteś.
<laughs> Tak, znaczy to, że wystartujemy, to wiedzieliśmy niemalże od początku, ja tylko chciałem po prostu, ja lubię dużo rzeczy po prostu po kolei sobie robić, nie?
<laughs> Okej. Mhm.
Pierw chciałem ustalić dokładnie, kto jest chętny na granie, ile tych ludzi jest i dopiero wtedy definitywnie się zgłosić. Tak po prostu wyszło, ale nie, już, że tak powiem, nawet kilka miesięcy przed wystartowaniem wszyscy już wiedzieli, tak, my na pewno wystartujemy.
Mhm. Okej.
Zresztą nie po to mamy tego slota i go pilnujemy, żeby teraz rezygnować, więc nie, nie jest tak.
Mhm. Mhm. Wrócę jeszcze do któregoś z poprzednich sezonów, nie tego, co się skończył stosunkowo niedawno, tylko tego rok temu. Brałeś udział w meczu Gwiazd i wówczas, z tego co pamiętam, zostałeś MVP tego meczu. Dobrze pamiętam?
Tak, tak było.
Było jakaś taka satysfakcja, że jednak no coś takiego wśród no, drużyn no, wyższych gdzieś tam w tabeli ligowej. No myślę, że to taka fajna, myślę, że to frajda była, że jednak byłeś najlepszym zawodnikiem spośród tych najlepszych zawodników, the best of the best, po prostu wszystkich zawodników powołanych z czwartej ligi.
Nie no, pewnie, że tak. Pewnie, że tak. No to było mega miłe, mega sympatycznie.
Mhm.
Bardzo się z tego cieszyłem. Już w ogóle samo zaproszenie na coś takiego to było mega fajne wyróżnienie.
Mhm.
Ja pamiętam, tam nawet specjalnie musiałem sobie tam jakiś grafik z pracy dograć, żeby na pewno na to zdążyć. No i tak, no i akurat tak się złożyło, że udało się tam zdobyć jakąś taką większą ilość punktów i właśnie jeszcze tam gdzieś taka wisienka na torcie, gdzie już całym tortem jest zagranie w tym meczu gwiazd, no to jeszcze ta wisienka na torcie się udało, właśnie, że tam jakaś gwiazdeczka MVP się pojawiła, no mega, mega miło mi z tego powodu.
Mhm. Mhm.
No i wiadomo, no to jest wyróżnienie.
No tak. Cóż, Patryk, życzę Wam powodzenia w dzisiejszym spotkaniu. Pewnie się przyda, bo bardzo silna drużyna, lider czwartej ligi.
Tak.
Do zobaczenia na sali. Dzięki.
Pewnie, bardzo dziękuję.